Żyjemy w epoce, w której pośpiech przestał być wyjątkiem i stał się normą. Budzimy się w biegu, pijemy kawę w biegu, przemieszczamy się w biegu, pracujemy w biegu i nawet odpoczywamy w biegu, jakby odpoczynek też był kolejnym zadaniem do odhaczenia na liście. Rytm, który został nam narzucony, a który zaakceptowaliśmy niemal bez pytania, nauczył nas wierzyć, że bycie stale zajętym oznacza bycie żywym, produktywnym i w pewnym sensie spełnionym. Ale czy na pewno? A może ten nieustanny pośpiech po cichu okrada nas z tego, co najcenniejsze, z samego sensu życia? Bycie zajętym stało się maską, wymówką, a nawet tożsamością wielu ludzi, którzy utracili zdolność do po prostu istnienia bez uzasadniania swojej obecności w świecie ilością wykonanych zadań. Pośpiech w gruncie rzeczy jest niewidzialnym złodziejem. Wkrada się w małe codzienne nawyki, w obiad połykany w dziesięć minut, w rozmowę przerwaną, bo nie ma czasu, spojrzenie skierowane w telefon zamiast w twarz osoby obok. Każda chwila przeżyta w pośpiechu to kawałek życia, który już nie wróci, a jednak nauczyliśmy się nazywać to efektywnością. Tylko że nie ma żadnej efektywności w złym życiu, w poczuciu wyczerpania, w pozwoleniu, aby czas przeciekał nam przez palce, gdy wmawiamy sobie, że robimy postępy. Prawdziwy postęp nie mierzy się ilością zadań, lecz jakością przeżycia każdego z nich. Jednak niczym ślepcy w tłumie, biegniemy dalej, nie dostrzegając, że już nie wiemy nawet, dokąd zmierzamy. Współczesne społeczeństwo gloryfikuje bycie zajętym, jakby było to odznaczenie honorowe. Jeśli nie masz pełnego kalendarza, przekroczonych terminów i nieodczytanych wiadomości, wydajesz się zostawać w tyle. Żyjemy w kulcie pilności, w którym odpoczynek postrzegany jest jako lenistwo, a kontemplacja jako strata czasu. To trucizna, którą codziennie się nas karmi, wierzyć, że nie mamy wartości, jeśli nie biegniemy za czymś, najlepiej za wszystkim naraz. Pośpiech, przebrany za produktywność, jest złotą klatką, w której żyjemy, a im bardziej się nim chwalimy, tym dalej oddalamy się od samych siebie. Paradoks jest okrutny, im bardziej się spieszymy, tym szybciej czas zdaje się uciekać. Życia w swej istocie nie da się skompresować, przyspieszyć ani pomnożyć. Każde doświadczenie wymaga własnego rytmu, każda emocja potrzebuje przestrzeni, każde spotkanie wymaga prawdziwej obecności, by zaistnieć. A jednak w naszym pragnieniu uzyskiwania czasu rzeczywistości tracimy życie. Zawsze jesteśmy przy następnym zobowiązaniu, następnym projekcie, następnym celu, lecz rzadko w teraźniejszości. I to właśnie jest perwersyjny trik pośpiechu. Przekonuje nas, że zmierzamy ku czemuś, gdy w rzeczywistości kręcimy się w kółko. Pomyśl, ile razy odpowiedziałeś komuś, jestem zajęty.
To wyrażenie, powtarzane niezliczoną ilość razy, stało się niemal powodem do dumy. Jakby wartość naszego istnienia była bezpośrednio związana z ilością czynności, które upchnęliśmy w jednym dniu. Ale bycie zajętym to nie to samo, co bycie żywym. Życie nie mierzy się wykonanymi zadaniami, ale intensywnością przeżycia każdej chwili. Oślepieni pośpiechem, przestaliśmy dostrzegać oczywistość, w nieustannym udowadnianiu, że jesteśmy zajęci, zapomnieliśmy być obecni, a teraźniejszość jest jedyną rzeczą, którą naprawdę posiadamy. Pośpiech odbiera nam człowieczeństwo. Zamieniamy nasze ciała w maszyny, które mają działać bez usterek, jakby nie były zbudowane z mięsa, kości i kruchości. Śpimy mniej, jemy gorzej, oddychamy połowicznie. Wymagamy od siebie nieustannej wydajności, jakbyśmy byli na niewidzialnym polu bitwy, gdzie przetrwają tylko najszybsi. Ale życie nie jest wyścigiem, a nawet gdyby było, to gdzie jest meta? Co zyskujemy w tej ciągłej gorączce, poza chorobami, lękiem, samotnością i poczuciem, że nigdy nie wystarcza? To tak, jakbyśmy byli pożerani przez mechanizm, który nie przestaje się kręcić i, co gorsza, wierzyli, że to my go kontrolujemy. Co ciekawe, w całym tym pośpiechu niemal zawsze odkładamy na bok to, co naprawdę istotne. Relacje, na przykład, nie rozwijają się w pośpiechu. Uczucia nie da się przyspieszyć, intymności nie da się zmierzyć zegarem, przyjaźni nie zbuduje się między e-mailem a spotkaniem. To samo dotyczy kreatywności, nauki, duchowości. Wszystko, co w życiu autentyczne, wymaga czasu, oddania, spokoju. Ale ponieważ zawsze się spieszymy, nie dajemy przestrzeni, by to się objawiło. Rezultatem jest pustka przebrana za pełny kalendarz. Istnieje też iluzja, że pośpiech zbliża nas do przyszłości. Powtarzamy sobie, teraz jest ciężko, ale później się opłaci. Pracujemy bez wytchnienia dzisiaj, by odpocząć jutro. Poświęcamy chwilę teraz, by cieszyć się nimi później. Ale to jutro nigdy nie nadchodzi, bo pośpiech nie ma końca, tylko zmienia maskę. Kiedy coś osiągamy, już wypatrujemy kolejnego celu. Kiedy kończymy projekt, od razu rzucamy się w następny. Pośpiech jest studnią bez dna, im bardziej go karmimy, tym więcej wymaga, im więcej mu dajemy, tym więcej nas okrada. Jest ogromna różnica między ruchem a postępem. Ruch to ciągłe działanie, ale niekoniecznie w kierunku czegoś istotnego. Postęp to świadome posuwanie się naprzód, wybieranie dróg, które naprawdę mają znaczenie. Niestety, pośpiech więzi nas w pustym ruchu. Jesteśmy stale zajęci, lecz rzadko się rozwijamy. To jak bieganie na bieżni, ogromny wysiłek, mnóstwo potu, ale bez przesunięcia się choćby o krok. Na końcu zostaje tylko zmęczenie bez osiągnięć, zajęcie bez spełnienia, życie bez życia.
Wewnętrzna cisza, która powinna być naszym kompasem, zostaje zagłuszona przez pilność. Już nie wiemy, jak słuchać tego, co czujemy, bo zawsze jest coś ważniejszego do załatwienia. Pośpiech zabija naszą zdolność refleksji. Stajemy się niezdolni, by zapytać, dlaczego to robię? Dla kogo? Po co? I bez tych pytań żyjemy na autopilocie, jak marionetki systemu, który zarabia na naszym pośpiechu. Bo gdy biegniemy, nie kwestionujemy. A gdy nie kwestionujemy, wciąż posłusznie wykonujemy polecenia. Kultura czas to pieniądz to być może jedna z największych przyczyn tej zbiorowej choroby. Zamieniliśmy każdą minutę w walutę, inwestycje, okazję do produkcji. Czas przestał być życiem, a stał się kapitałem. W ten sposób utraciliśmy świadomość, że życie potrzebuje też pustych przestrzeni, przerw, zatrzymań. Życie nie składa się wyłącznie z pracy, ale również z oddechów. Jednak w logice pośpiechu bezczynność to wróg, odpoczynek to strata. I tak, nieświadomie, stajemy się niewolnikami zegara, który nigdy nie przestaje tykać. Pośpiech, paradoksalnie, rodzi jeszcze więcej pośpiechu. Im szybciej coś robimy, tym szybciej inni chcą, byśmy to robili. Im więcej produkujemy, tym więcej się od nas wymaga. Im więcej odpowiadamy, tym więcej wiadomości przychodzi. Prędkość tworzy własną dyktaturę, nigdy nie jest zadowolona, bo zawsze można jeszcze trochę szybciej. I w tym szaleńczym cyklu człowiek znika. Stajemy się tylko przedłużeniami naszych terminarzy, cieniami w pośpiechu, które przemierzają dni, nie zostawiając po sobie śladu obecności. Wielu myli pośpiech z ambicją. Wierzą, że ciągłe bieganie za czymś dowodzi determinacji, skupienia, dyscypliny. Ale prawdziwa ambicja wymaga jasności, strategii, cierpliwości. Pośpiech natomiast jest wrogiem głębi. Każe nam wymieniać spójność na ilość, znaczenie na natychmiastowe rezultaty, mądrość na nagromadzenie danych. Cena tego jest wysoka, produkujemy wiele, ale niewiele, co jest trwałe, żyjemy intensywnie, lecz rzadko w pełni. Ciało, prędzej czy później, wystawia rachunek. Bezsenność, lęki, choroby serca, depresja, pośpiech nie wybacza. Niszcząc nas od środka, doprowadza do upadku. Ilu ludzi poznałeś, którzy po latach bieganiny odkryli, że są chorzy? I wtedy, w obliczu kruchości, zrozumieli oczywistość, że nic z tego, co robili w takim pośpiechu, nie było naprawdę pilne. Życie, gdy staje się zagrożone, pokazuje nam, ile czasu zmarnowaliśmy, udając, że jesteśmy produktywni, a tak naprawdę tylko się niszczyliśmy. Jest też duchowy wymiar pośpiechu.
Dusza nie biegnie w tym samym rytmie co maszyna. Duch potrzebuje ciszy, kontemplacji, czasu, by się odnaleźć. Kiedy żyjemy w pośpiechu, dusimy tę istotną część siebie. Tracimy zdolność do wdzięczności, dostrzegania piękna, odnajdywania sensu. Stajemy się ślepcami duchowymi, biegnącymi bez celu, wierzącymi, że zajętość to powołanie. Ale powołanie nigdy nie rodzi się z pośpiechu, kwitnie tylko w przestrzeni spokoju, uwagi i spotkania z samym sobą. Jeśli się zatrzymamy i przyjrzymy, zobaczymy, że pośpiech jest też ucieczką. Uciekamy od samych siebie, od własnych lęków, od niezadowolenia. Bycie zawsze zajętym uniemożliwia nam spojrzenie do środka i zmierzenie się z pustką, która w nas tkwi. Dopóki biegniemy, nie czujemy. Dopóki biegniemy, nie myślimy. Dopóki biegniemy, nie pytamy. I być może właśnie o to chodzi systemowi, byśmy biegli bez końca, żebyśmy nigdy nie mieli czasu zapytać, dlaczego biegniemy. Lek na pośpiech nie tkwi w cudownych technikach produktywności, ale w radykalnej zmianie postawy wobec życia. Trzeba odzyskać wartość powolności, pauzy, obecności. Nauczyć się jeść powoli, słuchać bez pośpiechu, spacerować bez celu. Na nowo nauczyć się pozwalać czasowi płynąć bez poczucia winy. Życie nie jest wyścigiem z zegarem, jest przestrzenią doświadczenia. A każde doświadczenie potrzebuje czasu, by stać się prawdziwe. Bez czasu nie ma życia, jest tylko zajętość. Oczywiście nie zawsze możemy wyeliminować cały pośpiech. Świat stawia przed nami zobowiązania, terminy, odpowiedzialność. Ale można zdecydować, by nie robić z tego swojej tożsamości. Można odrzucić kult pilności. Można stworzyć przestrzenie oddechu nawet w środku biegu. To wymaga odwagi, bo płynięcie pod prąd nigdy nie jest łatwe. Ale jest to także akt oporu, być może najważniejszy w naszych czasach, opierać się pośpiechowi, by odzyskać życie. Prawdziwym luksusem dzisiaj nie jest mieć więcej pieniędzy ani więcej dóbr, lecz mieć czas. Czas dla bliskich, czas dla siebie, czas, by po prostu istnieć bez usprawiedliwiania się. To najrządszy skarb w epoce, która uczy nas marnować go na bezsensowną bieganinę. Odzyskać czas to odzyskać życie. To ogłosić, że nie jesteśmy maszynami do produkcji, ale ludźmi, którzy potrzebują obecności, czułości, spokoju. Pośpiech nie może być naszą spuścizną, bo nie buduje nic poza pustką. Na końcu zostaje pytanie proste, lecz niepokojące. Czy żyjesz, czy tylko zajmujesz się czymś, aż umrzesz? Pośpiech może dawać nam iluzję ruchu, ale odbiera to, co sprawia, że życie jest warte przeżycia, teraźniejszość, spotkanie, głębie. Może nadszedł czas, by się zatrzymać, odetchnąć i dostrzec, że bycie zajętym to nie to samo, co bycie żywym. I że jeśli będziemy dalej biec bez celu, odkryjemy zbyt późno, iż wcale nie brakowało nam czasu, brakowało odwagi, by żyć powoli.